Cześć, z tej strony Lunar, to kolejny odcinek na tym kanale. Dzisiaj nagrywamy kolejny raz Roblox i tym razem idziemy na świat trzeci, to jest Obby, ale, ale na rowerze. Tak się to nazywa. Wchodzimy już do trzeciego świata. Świata były już dwa robione. Dobra, trzeba jechać. Group Rewards, to, to jakaś wyrzutnia jest jak z Fortnite'a. Okej, tu też coś jest, ale... Free? Mogę za free? O, mogę za free, dobra. To jeszcze za free sobie zakręcimy i szybko lecimy z tym światem. Motor, fajnie by było. Nie, przeskoczyło. No trudno. To lecimy dalej. Teraz tu, hop, od razu całe przeskoczone. I tu jest... Nie wiem, jakby trochę szybciej jakbyśmy byli, tak. A nie, już jest normalnie. Pewnie ten launchpad trochę wyrzucił jakieś kolumny z laserów. A, przeskakujemy tu, tutaj. Teraz tu. Jest. Teraz tutaj, tutaj jest kolejny checkpoint. Lecimy dalej. Kolejny zaliczony. Zaliczyło się chyba, nie? A, zaliczyło. Powinno się zaliczyć. Pyk, kolejny zrobiony. Tutaj. O nie. O Jezus. Dobra, jakoś to przeszliśmy. Hop, hop. Jest kolejny. I teraz, o nie, to spada, to spada szybko. Jest, i to już normalnie. A tu o co chodzi? A. No okej. Chyba my to po górze mieliśmy przejechać, ale... Ale tak też można. Teraz tu hop, przeskoczę. Jest, udało się. I już osiemnaście procent świata. Tu przesko udało się, ale tutaj nie ryzykuję już. Nie wolno tak ryzykować. O nie. No dobra, to tak nie fart trochę. To jest tutaj, tutaj i kolejny checkpoint. O nie, tu się podnosi! O kurde, to tego to nie wiedziałem. Te spada. Zdążę. Zdążyłem. Jest. Kolejny checkpoint. To jest tu? O! Jest! Udało się. Jezu, ja nie wiem, jak to teraz zrobiłem w tej chwili. Szalone. O nie, tutaj. Dobrze, udało się. No i wpadłem. Niestety. Jest? No nie, no jeszcze raz, na spokojnie. Hop, jest, dobrze zrobione. Gravity Coila nie mamy już. A, ale tak się z niego nie... Bym nie korzystał po prostu. Tutaj przeskoczę, jest. Kolejny checkpoint. Ten spadł, ojoj, no bywa. I tu co? O, i wystrzela nas idealnie do kolejnego punktu. Oj, no jakbym skoczył na to, to by było... Tośmy od razu dwa światy przeszli. Na trzy, dwa levele przeszli. Dobra, jest, jest. Dalej. O nie, o nie. Spadłem.
Tu przejdę? Jest? Dobrze. Okej, tu jest, jest. Lecimy dalej. Wybijamy się. Zaraz na to przeskocz. No nie, no było blisko. No, jeszcze raz próbujemy. Tylko teraz już tak nas... Aj. Nie ma żadnych chestów. Jakiś infin... Infl... Infinity Fly. Nie, nie chcę latać. Chcę to przejść po prostu. Dobra, na spokojnie, na spokojnie. Tutaj, ta... Mm, mm, bardziej. Nie, no to trzeba... Pier na, pierwsze się trzeba tutaj rozpędzić. Tak, tak. I tutaj zwalniamy. Dobrze jest. Kolejny przeszliśmy. Teraz tutaj, tutaj wybijamy i lecimy. Nie, doleciałem, kurde, szkoda. Jeszcze raz, tylko teraz nie lecę na ten drugi, tylko na ten pierwszy. Dobra, ale trochę trzeba to potrzymać, to do przodu. Trochę trzeba podtrzymać to jednak. Dobrze, jest! Jak to się udało. Teraz tutaj, tutaj. Doskoczę, no nie, no to, to trzeba tak po jednym, myślałem, że... Albo się bardziej rozpędzić, albo po jednym, no ale tu już się nie rozpędzę. Jest, jest i jest. Kolejny przeszliśmy. I teraz tu już są jakieś takie, no... Hop. Uda się? Jezu, nie chciałem, chciałem w ogóle co innego zrobić, ale... Nie, nie, nie! I spadliśmy. Cóż. Jeszcze raz. Hop, hop. Jakby to wyszło, to by było na farcie. Dobra. I teraz tutaj, no. Nie, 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 nie. To jest... Trzeba przejść. Mm, hmm, hmm, hmm. Będzie ciężko. Będzie bardzo ciężko. No nie chcę żadnego teleport guna. To nie można za szybko, ale też nie można za wolno właśnie, żeby... Nie no, to trzeba naraz zrobić, inaczej to ja nie wiem. To się nie da. A nie da się naraz, bo... Dobra, dobra. Dobra, jest, jest! I teraz tutaj spadnę. Nie, udało się. Teraz tutaj przeskakuję. Hop, hopsa, niestety. Niestety się nie udało, ale jeszcze raz. Dobrze, dobrze. Na razie idzie bardzo dobrze. I jest kolejny checkpoint. Lecimy dalej, hop. Oj, nie wiem, czy mi się to uda. Ja, no to było na, no to ja to robię na farcie jakimś. Tu się, a, to tutaj się nie trzeba rozpędzać. Jest kolejny checkpoint. czterdzieści dwa procent już, teraz tutaj lecimy. To mnie nie uderzy, ale spadnę. Nie dotknęło, ale spadłem niestety.
A co tu jest? Claim. O, za darmo. Inferno Bike będzie za dwadzieścia dwie godziny. O, czyli... O, to dużo czasu. To nie wiem, kiedy ja... Może nagram z tego odcinek, z tego rowera, ale czy... Ten rower oprócz tego, że nie wiem, będzie pewnie... K Muszę się na tym skupić, kurde. No, tak, pyk. Jest. Jest. Teraz tu, teraz tu, teraz tu. I lecimy dalej. Hop. Jest, dobrze. Teraz tutaj przeskakujemy. Tutaj, tutaj, tutaj i jest. Przeszliśmy. Teraz tu. Mm, teraz tutaj trzeba się troszeczkę rozpędzić. Hop, hop. Okej, a można tak? Nie, tak nie można. Aha, dobra. Trzeba na spokojnie. Hop, jest, jest, jest. Kolejny i już spadł. No. To denerwuje te podwójne trofea. Każą mi coś tu kupować, a ja nie chcę. No, nie chcę. No, nie. No przecież to jest jakiś żart. Przecież to nie jest ciężkie. Jest! Udało się! Jest! Zaskocz... Nie, trzeba od początku. Trudno. Nie, czemu tu nie doleciałem? Mm, tylko nie to. Dobra, hop. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Chciałem to zrobić inaczej. Dobra, teraz już normalnie robię, żeby się nie wywalić. No i... A, tu jest tu znikające, dobra, trzeba szybko jechać. Jest. I o nie, to też znika. To też znika? Nie, no. Jakby to się tak nie rozpędziło za bardzo, to by... Aha, no fajnie. No to fajnie. Teraz tutaj, tutaj. Po jednym, po jednym skaczemy. Hop, hop, hop. Jest! Udało. O nie, tu jest wiatr. Tu jest wiatr. Dobra, jest. Jest, uda nam się. Skoczę. Jest, do... O nie. No nie, tu też jest wiatr. Ale się udało. No, no tu po prostu ściana była. No dobra. Hops, hop, hop. Je... O nie, o nie, no. Jest, dobra, przeskoczyłem dwa na raz. Dobrze, udało się. Teraz tu hop. Jest. Tutaj nie, o nie, to... To znika. To znika po prostu.
Dobra, hop, jest, jest, jest. Zaliczyło mi? Zaliczyło. To też znikanie. Aha, to, to proste takie. No, a tu będzie... Eee, prościu, prościzna. Prościutko na punkt. Teraz tu on... Dobrze, że tu nie przeskoczyłem tak. O nie. Dobra, jest. Teraz tutaj. No już się nie udało. Dobra, tutaj, tu jest. No, mm, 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 już. Nie wiem. Trzeba nie... Powoli. Powoli to trzeba. Czemu ja to szybko robię? Czemu ja to robię szybko? Trzeba na spokojnie, tak. Tutaj się trochę zatrzymać i teraz tu. Doskoczę? Doskoczę, na luzie. Hop, hop, hop. To było proste. O nie. I teraz tylko nie oberwać. Dobra, nie oberwałem. Teraz przeskakujemy. Je. Nie dolecę? Tak ja mam to. Nie wiem, jak ja mam to. Może... O tak, trzeba się z samego końca tego wybić, okej. A tutaj do... Ale było blisko. Mogłem nie dolecieć. Tutaj proste. To jest znowu ta trampolina. Jest! Uuu, prawie byśmy spadli, a to trzeba szybko, szybko! Sz... No nie no, to jest presja teraz tutaj, bo to znika. To znika, znika. Okej. Okay. Mm, a też nie wolno się jakoś tak zatrzymywać. Dobra, teraz się udało. To też znika? Tak, to też znika. A to już prościej. I znowu te trampoliny. To są z innej gry. O. No. To ciężkie. O nie, gdzieś mnie... A, na bok gdzieś mnie od razu biło. Teraz tu. Aha, czyli trochę się trzeba rozpędzić i... Dobra, trochę się rozpędzam. Jest! Udało się. Tutaj od razu, no luzie tu. Hop, hop, o, skocz. Ja, no teraz to żeśmy to zrobili. A znowu. I z... Aj, chciałem znowu szybko, ale nie wyszło. Dobra, tu już wolniej. Tu już trzeba wolniej. Hop. A, wolniej, wolniej trochę. Poprosiłbym wo- o trochę wolniej, no.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jest. Teraz tutaj dolecimy. A, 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 bo to tak. Bo to takie podwójne. Dobra, jest. Udało się. Teraz tu. Więc tutaj. I przez ścianę. Jedną, drugą. Trzecią. I teraz już. I teraz już nie dolecę. No tak. Dobra, jedna ściana. Druga ściana. Trzecia ściana. I można jechać. Szybciej, szybciej trochę. Trochę szybciej. Jedna, druga i trzecia. I teraz szybciej tu, tu, tutaj, tu. Aha, bo to znika jeszcze. Uff, o Boże, <laughs> jak to jeszcze znikało. Mm, tutaj już nie doskoczyłem. Hop. Jest, to zniknie pewnie. To trzeba przeskoczyć jak najszybciej. No to już przesadzałem z tymi levelami czasami. To nie jest aż takie łatwe. Okej. Tutaj prosto. To jest niewidzialne, czy nie trafiłem po prostu? O, tra- jednak trafiłem. Jednak się da. Tutaj i od razu przeskakuję tu. O, udało się od razu cały level przejść. Tutaj trochę dalej trzeba. I już widzę teleporty na kolejne levele. Tu się udało. No i tu już prościutko. Tu na koniec to już jest. Ja bym się na ostanie wywalił, ale to już jest koniec. Congratulations. czternaście zero osiem. Można to zawsze przebić. Nagroda otrzymana. Okej. I... I... Aha. I to był trzeci świat. Tak, to był trzeci, ten fioletowy. Czyli później będzie żółty taki świat. Czy pewnie tu będzie żółto, a nie fioletowo. No ale to zobaczymy w następnym odcinku. Ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Chyba z tej gry. Albo... Nie no, z tej gry, a jak nie z tej, to z jakiegoś Robloxa. To do następnego odcinka. Na razie. Cześć.